Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielka. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, każdy katolik powinien mieć codziennie na ustach tę piękną, starożytną modlitwę, która doskonale wyraża chrześcijańską wiarę w potężne wstawiennictwo Maryi i naszą synowską miłość do Matki Bożej. Każdy z nas wie, że w Polsce ta starożytna modlitwa jest bardzo kochana, że naprawdę codziennie jest na ustach prawie każdego Polaka. Dziś, w dniu święta Maryi Królowej Polski trzeciego maja, chcemy odnowić naszą wdzięczność wobec Maryi i z nowym zapałem złożyć w niej nasze nadzieje i zaufanie. Czynimy to chętnie i z radością, bo mamy przed oczami długą historię czci narodu polskiego dla Najświętszej Maryi Panny. Historia Polski jest świadkiem wielu cudów, których dokonała Matka Boża po modlitwie ku niej. Tych cudów nie da się policzyć. Wystarczy, wystarczy spojrzeć na ich liczbę w Bazylice Częstochowskiej na Jasnej Górze, udokumentowanych w wotach na ścianach bazyliki. Większość z tych cudów to cuda fizyczne, ale ileż cudów Matka Boża dokonała w sercach ludzi, przemieniając grzesznika do prowadzenia życia świętego, niedowiarka w człowieka mocnej wiary, przygnębionego w człowieka pełnego nadziei i ufności w Boga, przeprowadziła gniewliwego do łagodności, mściwego do przebaczenia, zazdrośnika w dobroczyńcę ubogich, a zdrajcę do skruchy złożyciela ofiary za ojczyznę. Wszystko to są wewnętrzne cuda łaski, których nie można policzyć, ale które są najwspanialszymi przykładami zbawczej przemiany z życia grzesznego na dążenie do świętości. Przemiany, która otwiera człowiekowi drzwi do nieba, a zmiana ta dokonała się dzięki wstawiennictwu potężnej Królowej Nieba, Królowej Polski.
Pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku w katedrze Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Lwowie król Jan drugi Kazimierz Waza złożył śluby przed obrazem Matki Bożej, aby odzyskać zwycięstwo nad wrogiem. To był czas wielkiego ucisku i nieszczęścia dla narodu polskiego. Właśnie w ten trudny czas przywódca narodu ucieka do Matki Bożej i jej wstawiennictwa. Co może być lepszym przykładem dla dzisiejszego liberalnego i bezbożnego świata niż taki czyn króla Jana Kazimierza? Jego przykład jest również upomnieniem dla dzisiejszych władz kościelnych, które uległy ideologii liberalnej i uważają, że państwa nie mogą już dokonywać publicznych aktów wiary chrześcijańskiej. Widzimy jednak z historii, że Bóg cieszy się z takich publicznych aktów wiary chrześcijańskiej i potwierdza je cudami zarówno fizycznymi, jak i duchowymi. Ten fakt, że święto Matki Bożej Królowej Polski zostało ustalone na trzeciego maja, między innym też na pamiątkę ślubów Jana Kazimierza, pokazuje, jak ważnym był ten publiczny akt wiary dla narodu polskiego i biegu historii Polski. Król Jan Kazimierz w sposób oficjalny ślubował przed wizerunkiem Matki Bożej Łaskawej: Ciebie za patronkę moją i za królową państw moich dzisiaj obieram. Król jako głowa państwa oddaje swoje państwo pod opiekę i patronat Najświętszej Maryi Panny, a tym samym oddaje swój naród pod działanie łaski Bożej, pod kierownictwo opatrzności Bożej, a także publicznie świadczy o wysokiej godności Maryi, o jej potężnej opiece i pomocy oraz o jej powszechnym pośrednictwie wszystkich łask. Rzeczywiście jest to bardzo ważny akt wiary, który nie może nie przynieść wielu duchowych owoców. Kościół uczy nas, że cześć dla Maryi utwierdza nas w drodze do nieba, w zbawieniu i umacnia we wszystkich próbach. Człowiek został przecież stworzony po to, by pójść do nieba i na zawsze cieszyć się obecnością Bożą.
Jednak na tej drodze na ziemi czeka na nas wiele trudności i niebezpieczeństw. W naszym życiu duchowym nie możemy po prostu pozostać na tym samym duchowym poziomie, ale musimy dążyć do doskonałości chrześcijańskiej, to jest nasz obowiązek. Wzrastając w cnotach wiary, nadziei, miłości, roztropności, umiarkowania, męstwa, dobroci i innych cnót. Maryja prosi Boga o potwierdzenie i rozwinięcie tych wszystkich cnót dla wszystkich swoich czcicieli. Święty Bernard mówi, że Bóg złożył pełnię tych wszystkich dóbr w ręce Maryi, aby przez jej ręce te dobra mogły być rozdawane ludziom. Tylko dzięki temu pośrednictwu ludzie mogą oczekiwać od Boga pomocy. Dlatego możemy stwierdzić za Księgą Mądrości, a przyszły mi razem z nią wszystkie dobra i niezliczone bogactwa przez ręce jej. Święty Bernard pisze dalej, że w Starym Testamencie przepływ łaski nie był jeszcze tak obfity, ponieważ Maryja nie pojawiła się jeszcze na ziemi jako kanał łaski Bożej. Jeśli w ciągu wieków Kościół Boży przyozdobił się tak pięknymi cnotami, to w tym Kościół musi dziękować Najświętszej Maryi Pannie. Tak jak dla wielu świętych w przeszłości Maryja była obfitym kanałem łaski, tak też jest nim i dla nas teraz. Nie ma w historii Kościoła żadnego świętego, który nie miałby szczególnej czci dla Maryi. A jeśli jeden święty przewyższa drugiego w świętości, możemy słusznie przypuszczać, że miał do Maryi szczególną miłość. Wystarczy przeczytać biografię świętych Bernarda, Dominika, Filipa Neri, Bernardyna ze Sieny i wielu innych, aby się o tym przekonać. I tak, moi drodzy, widząc tak pięknie słowa świętego Bernarda o Najświętszej Maryi Pannie, możemy lepiej zrozumieć, dlaczego król Jan Kazimierz postanowił powierzyć swoje państwo i swój naród w ręce Maryi.
Nie ma bowiem lepszego środka na znalezienie szczęścia dla swego narodu i dla każdego poddanego z osobna, niż oddanie go pod opiekę Matki Bożej. A ona w swej miłości i miłosierdziu nie tylko wyprosi dla każdego wszystkie potrzebne łaski i błogosławieństwa, ale poprowadzi go do Królestwa Niebieskiego. Każdy z nas wie, że te śluby Jana Kazimierza nie były receptą na sukces we wszystkich ziemskich sprawach. Naród polski zniósł niestety bowiem wiele cierpień i nieszczęść. Możemy być jednak pewni, że ci, którzy zostali oddani pod opiekę Matki Bożej, są w dobrych rękach i będą mieli to, co najważniejsze: łaskę Bożą, opiekę Opatrzności Bożej i bycie na drodze do wiecznego zbawienia. A to przecież jest naszym głównym celem tu na ziemi. A jednak to oddanie się narodu polskiego Najświętszej Maryi Pannie przyniosło owoce także i tu na ziemi. Miłość do Maryi przyczyniła się nie tylko do wielu cudów łaski w sercach Polaków, ale także doprowadziła do odzyskania niepodległości po zaborach, kiedy naród polski został ponownie zjednoczony we własnym państwie. I co najważniejsze, ani Kościół polski, ani naród polski nie zapomniał o wielu łaskach i dobrach, które otrzymał od Matki Bożej. Dlatego w trzechsetną rocznicę ślubów Jana Kazimierza episkopat polski z inicjatywy więzionego prymasa Stefana Wyszyńskiego dokonał ponownego zawierzenia całego kraju Najświętszej Maryi Pannie i odnowienia ślubów królewskich. I tak w dzisiejsze święto Maryi Królowej Polski chcemy zainteresować się naszą historią, pamiętać o niej i wzrastać w wierze w Boga, w nadziei pokładanej w Nim i w miłości do Niego. Chcemy wzrastać we wszystkich cnotach chrześcijańskich, nie być leniwymi, pracować nad sobą. Pamiętajmy o swoim obowiązku przekazywania tej prawdziwej wiary swoim dzieciom i bliskim, aby modlić się za nie i za cały kraj.
A wszystko to chcemy czynić przez ręce Najświętszej Maryi Panny, która jest pośredniczką wszelkich łask. Niech umacnia nas w wierze, nadziei i miłości. Niech przez swoje łaskawe pośrednictwo dochowa w nas wierności Bogu we wszystkich próbach. Oddajmy siebie, naszych bliskich i cały kraj pod opiekę Najświętszej Maryi Panny i stańmy się świadkami jej potężnego wstawiennictwa i wielu cudów łaski, które ona uczyni. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.